Siemanko, z tej strony Dyszka i jest ze mną Mikołaj. Jak, siema, siema Miki.
Siema.
Jak wiecie, Polska wygrała z Macedonią dwa do zera w saszetkowym wyniku, a dzisiaj zapraszam na odcinek saszetkowy gol, czyli który zawodnik strzeli tego, tego gola, przynajmniej jednego, albo będzie miał szansę, oczywiście, jeżeli wystąpi w tym meczu. Jakie zasady? Bardzo proste zasady, czyli otwieramy tych pięć saszetek, posłużymy się dzisiaj multipakiem pięć plus dwa. Dwie karty specjalne oczywiście nie biorą udziału w tym, ponieważ są to tylko specjalne. Nowa karta limitka trafia do albumu, tutaj numer sto dziewięćdziesiąt trzy, tak? Dobrze widzę?
Tak, sto dziewięćdziesiąt trzy.
trzy dokładnie.
sto osiemdziesiąt jeden.
I sto osiemdziesiąt jeden, tu sobie je odłożymy. Zasady są bardzo proste, nie widać ich. Otwieramy pięć saszetek. No i który piłkarz najczęściej wypadnie z tych saszetek pięciu, będzie miał po prostu, no strzeli tego gola, tak? Lub po prostu będzie miał okazję, aby strzelić. Dobra, wybieraj saszetkę, Mikołaju. Patrzcie, jak mocno klej przytrzymał, że aż tutaj urwało się. Dobra, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, jeżeli chcecie poznać, kto strzeli gola w meczu Polska-Izrael. Mam nadzieję, że będzie tutaj, nie będzie dużo powtórek i zapraszam za niedługo na uzupełnianie albumu. Dobra, Maciej Rybus, mamy tutaj Rybusa, mamy też Krzysztof Piątek, proszę bardzo. Będziemy musieli tutaj, Krzysztof Piątek trochę podświetlony, no ale to spoko, taki bałagan się zrobił na stole. Wojciech Szczęsny, no oczywiście bramkarz Wojciech Szczęsny odpada automatycznie, ponieważ ma kontuzję i nie wystąpi w meczu. Przemysław Frankowski,
I tym bardziej wątpię, żeby strzelił bramkę, bo to bramkarz.
no dokładnie, i Jan Bednarek, ok, tutaj mamy e, Janka, <laughs> Janka,
Dla mnie jest Przemysław, Przemysław Frankowski.
ok,
Druga karta Jana Bednarka.
ok, czyli na razie Bednarek tutaj będzie miał największe szanse.
Grosicki.
To może tak, limitki damy tu, tu damy Grosickiego, tu damy Rybusa, no Piątek tutaj, tutaj Frankowski, aha, Frankowski tutaj już dwa, tutaj jest Bednarek też dwa, no
No i dalej Karol Linetty i na końcu Bereszyński.
i Bereszyński, czyli tutaj, no zobaczymy, zostały trzy saszetki na razie. Jan Bednarek oraz Przemysław Frankowski będzie miał tutaj duże szanse na strzelenie gola. Ok, karta gold, bardzo fajnie. No i zobaczmy tutaj Błaszczykowski, nie wiem czy wystąpi, czy też nie. Robert Lewandowski, ok.
Przepraszam za światło, ale jakoś tak się ustawiło. Mateusz Klich, czy tutaj jest Mateusz Klich? Piotr Zieliński, no zobaczymy, czy pomieścimy wszystkie karty. I tutaj na karcie Gold jest Przemysław Frankowski, proszę bardzo, trzecia jego karta, czyli Franek, łowca bramek. No i zobaczymy, czy tak się skończy. Mikołaju, e,
No to u mnie jest tak. Łukasz Fabiański, który od razu odpada, bo z bramkarzem.
dokładnie.
Dalej jest Tomasz Kędziora.
No to Kędziorę daj to gdzieś tutaj, bo to jest na razie pierwsza jego karta.
Od razu dwie karty Kownackiego
Kownacki, no proszę bardzo.
i Lewandowski.
O, karta komiksowa, czyli Robert Lewandowski. No i cóż, ostatnia, ostatnia saszetka. Polska wygrała wtedy dwa do zera w saszetkowym wyniku. No i na razie Przemysław Frankowski, Bednarek i Lewandowski po dwie karty.
Marek i Lewandowski. Jeszcze Kownacki.
No i Kownacki, ok. No zobaczymy, to są zawodnicy, którzy będą mieć największe szanse na strzelenie gola. Ale zobaczmy, ostatnia saszetka.
Linetty.
Linetty, Grosickiego to już nie, nie wnikamy, Zielińskiego już tutaj nie, Fabiański i Tomasz Kędziora.
Kędziora.
To...
Ale tutaj kilka piłkarzy ma po dwie karty. To Linetty będzie miał chyba drugą, Grosicki tak samo.
Tak. Okej, ale wychodzi na to, że
Największą szansę ma Frankowski.
Frankowski, no i tutaj napastnik Lewandowski, no i zobaczymy. Myślę, że tutaj tak typuję Roberta Lewandowskiego, że strzeli jednego przynajmniej gola Macedonii, a Przemysław Frankowski też. No i życzymy oczywiście Bednarkowi, że też strzeli na przykład z głowy podczas rzutu rożnego. Zostawcie łapeczkę, jeżeli Wam to się podobało, subskrypcję, no i do następnego odcinka, czyli Polska-Izrael, kto strzeli gola w meczu Polska-Izrael. Trzymajcie się, cześć!